Polska Mówi, Andrzej Dybowski, witam serdecznie. W Polska Mówi kapitan Marcin Abłażewicz, pilot śmigłowca wojskowego S A R. Eee, Marcin, jak wyglądają w tej chwili statystyki, e, jeśli chodzi o akcje, udział w akcjach e, ratowniczych na morzu?
Nasz śmigłowiec, nasza jednostka wykonuje zadania w głębi tego obszaru morskiego, także my do takich drobnych incydentów, które są może bezpośrednio w obrębie linii brzegowej czy generalnie plaży.
A co nazywamy drobnym incydentem, a nie drobnym?
Chodzi mi o to, że przy samej plaży generalnie, że to są na takich kąpieliskach strzeżonych jakieś takie właśnie podtopienia, bardzo często my nie jesteśmy wzywani do takiej akcji. Nasza jednostka typowo zajmuje się, tak, wtedy L P R, czy to te służby brzegowe yy, zajmują się takim poszkodowanym.
Wtedy L P R przylatuje.
Natomiast nasza jednostka typowo wykorzystywana jest do takiej w głębi obszarów morskich do szybkiej ewakuacji medycznej.
Z czym najczęściej się spotykacie, jeśli chodzi o udzielanie pomocy? Jakie to są akcje?
Głównie w sezonie turystycznym to są właśnie sporty wodne, czyli surferzy, windsurferzy, jakieś sporty nurkowe. Natomiast poza tym sezonem turystycznym bardzo często latamy na promy, dla pasażerów promów, dla kutrów rybackich, na platformy wiertnicze, dla wszystkich użytkowników morza.
To na czym polega taka akcja, jeśli dostajecie informację, że musicie polecieć do jakiegoś surfera? Podlatujecie i, i co? Zabieracie jego wraz z deską na pokład i, i, i na brzeg?
W przypadku takich akcji typu właśnie surfer, często mamy problem w ogóle ze znalezieniem tego rozbitka, ponieważ bardzo często ta lokalizacja nie jest do końca precyzyjna i to jest taki lot generalnie połączony, taki lot na poszukiwanie tego rozbitka. Jeżeli go znajdujemy, oczywiście podejmujemy. Podejmujemy, oczywiście podejmujemy go tylko człowieka, bez sprzętu. Nie jesteśmy od ratowania mienia, ratujemy tylko i wyłącznie, albo aż, przepraszam tak, aż ludzkie życie.
A jak reagują ludzie, jeśli mieliście takie sytuacje? Podejrzewam, że na pewno niejednokrotnie. Każdy raczej by chciał ze sobą zabrać tą swoją, powiedzmy, deskę windsurfingową, wymarzoną.
Pamiętam, że była kiedyś taka akcja, kiedy, kiedy właśnie poszkodowany odmówił nam po prostu wjazdu czy wciągnięcia go na pokład śmigłowca, właśnie w obawie, że, że utraci tą deskę.
Czyli dla niego e, życie było mniej wartościowe niż to mienie, tak?
Pewnie nie miał też takiej do końca świadomości jeszcze do końca, a może też na tą sytuację miał wpływ taki, że bardzo często przy naszym udziale śmigłowca asystuje nam także ta morska służba poszukiwania ratownictwa na jednostkach pływających i oni już faktycznie oprócz podjęcia poszkodowanego mogą również zabrać jego, że tak powiem, mienie.
A taka akcja, która tobie zapadła w pamięć głęboko, jest taka akcja?
Ciężko mi tak do końca powiedzieć, które akcje zapadają bardziej w pamięć, które mniej. Na pewno akcje zakończone, że tak powiem, wynikiem negatywnym, kiedy lecimy i nie znajdujemy poszkodowanego, czy tego rozbitka, do którego zostaliśmy wezwani, bądź też takie, kiedy okazuje się później, że ten poszkodowany jednak traci życie. To są takie akcje, które, które gdzieś głęboko zostają w pamięci. Natomiast akcje z technicznego punktu widzenia trudne, ale które kończą się takim po prostu sukcesem, że tego poszkodowanego bezpiecznie oddajemy, odstawiamy na ląd, to można powiedzieć, że są akcje takie łatwe i budujące po prostu.
Czego można życzyć Wam, pilotom, lotnikom?
Na, na pewno każdemu lotnikowi, każdemu pilotowi można życzyć tyle lądowań, co i startów. Natomiast w naszej pracy, tej typowo sarowskiej, można nam życzyć tego, abyśmy byli jak najmniej potrzebni w tym morzu.
Tego życzymy. Polska Mówi. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim i Państwa gościem był pilot kapitan Abłażewicz Marcin.